Dziewczyny, prosimy bardzo, dawaj, lewy, prawy, lewy.
Trening z Robertem Kozłowskim.
Ale nie podnoś ręki, dawaj. Raz, dwa, trzy, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
Niezmiennie wtorki, czwartki, dzieci, godzina 18:30.
Ale na całą długość. Lewy, prawy, lewy. Nie uderzaj tak, tylko bardziej dawaj. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Chodź do mnie teraz, dawaj.
Dorośli, wtorek, czwartek, godzina 19:30.
Dawaj, lewy, prawy, lewy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Dobrze, dawaj, lewy, prawy, lewy. Raz, dwa, trzy. Niżej tutaj widzisz. Raz, dwa, ale nie tak.
Zapraszamy.
Bioderka bardziej. Lewy, prawy, lewy.
Pierwszy trening bezpłatny.
Dawaj. Tu, ale nie, będzie lepiej, dawaj. Raz, dwa, trzy. Dwa poziomy.
Sport to nasza pasja.
Raz, dwa, trzy. Dobrze, chodź, chodź tu do mnie.
Nasz slogan przewodni.
Dawaj, chodź. Lewy, prawy, lewy.
Motywacja to nasza siła.
Raz, dwa, trzy. Biodra bardziej i zobacz, skręt.
Zapraszamy na naszą stronę po więcej informacji www.szkolawalkizabki.pl,
Raz, dwa, dawaj. Raz, dwa, trzy, dawaj. Raz, dwa, trzy. Dawaj, chodź. Dawaj. Raz, dwa, trzy. Nie stój na nogach, ugnij te nogi, ugnij te nogi, dawaj.
jak również pod tą samą nazwą TikTok, Instagram, Facebook.
Raz, ale nie trzymaj, zobacz, tu na zobacz się przy buzi, dawaj. Zobacz. Raz, dwa, trzy, dawaj. Raz, dwa, trzy.
Zapraszamy.
Nie trzymaj jej od razu tak, chodź do mnie, dawaj. Dawaj, lewy, prawy, lewy. Raz, dwa, trzy. Też nogi nie trzymaj na ten. Raz, dwa, trzy. Dawaj teraz ty. Ale też nogi z dawaj. Raz, dwa, trzy. Ale biodra barki pracują. Raz, dwa, trzy. Troszeczkę tyłkiem, zobacz. Lewy, prawy, lewy. Tak, dawaj. Ale wyżej ręce. Raz, dwa, trzy. Dobrze. Chodź jeszcze raz do mnie, dawaj. Już ja do ciebie, dawaj. Lewy, prawy, lewy, dawaj. Raz, dwa, trzy, dawaj, dobrze. Raz, dwa, trzy. Tylko troszeczkę nóżki ugnij na te, dawaj. Raz, dwa, trzy, dobrze. Dobrze. No a wy na co czekacie, panowie? Dawaj. Dobra. Dawaj, chodź do mnie teraz. Dawaj.